Siemaneczko wszystkim. W dniu dzisiejszym, 1 marca, wiekopomna chwila, jak zwykle i data ważna dla każdego rolnika. A mianowicie jedziemy sobie nawozik. Saletrę amonową będziemy dzisiaj rozsiewać. Będziemy sobie rozsiewać tą saletrę amonową na tym gospodarstwie, gdzie akurat jestem. Więc tu na dzień dzisiejszy mamy do obsiania 18 hektarów pszenicy i mniej więcej 15 do 18 w sumie, bo jeszcze kawałek tam mały pola jest, 18 hektarów lucerny. Będziemy sobie rozsiewać saletrę amonową. W dalszych częściach filmu będę opowiadał, ile kilogramów tej saletry na hektar. No, New Hollandzik już jest przygotowany z przyczepą. Tura ma, więc będzie sobie ładnie, ładnie będzie sobie ładował ten nawóz. Zachęcam jak zwykle do subskrypcji, do kliknięcia dzwoneczka, do komentarzy. Kanał, żeby się rozwijał prężnie. Trzeba tutaj trochę pomóc gospodarzowi, więc zachęcam do klikania tych dwóch guziczków. Ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania i w dalszej części filmu będę Wam tłumaczył i pokazywał co, gdzie, jak wygląda. Pokażę Wam pole, trochę opowiem. Miłego oglądania życzę. Dzisiaj, jak to mówią, 1 marzec, saletra amonowa leci sobie na pierwszy ogień, na pszenicę, na lucernę. New Hollandzik już jest podczepiony, będzie służył do załadunku, rozładunku tegoż towóż jakże drogiego sprzętu pod nazwą nawóz. Parę worków już jest uszykowane, reszta sobie dojedzie. Rozsiewamy jak zwykle starym rozsiewaczem, który Wam za chwilę pokażę. Stary rozsiewacz z 80, wąskie koła, wąski rozstaw kół. Z racji tego po prostu nie będzie się niszczyć pola. Ładnie w ścieżkach technologicznych się przejedzie. Mniej więcej 30 hektarów do zrobienia plus lucerna. Trochę jest. No i będziemy sobie działać. U nas działamy na wielu frontach. Tam się kręci paszowóz. Tutaj już 80 jest szykowana do odpalenia z racji tego, że dzisiaj jest mróz. Jest minus 4 u nas w Wielkopolsce. Pomalowało szyby mrozem, pozamarzało wszystko. Ale to nic. To jest też to, co mówię, fajnie, że ten New Holland jest wyposażony w tura. No bo o wiele, o wiele łatwiej można robić wiele prac. A tą 80 będziemy sobie rozsiewać ten nawóz. Za chwilę ją tutaj odpalimy. Ona stała przy paszy. Będziemy ją odpalać. Ursusik gotowy, odmarznięte szyby. I za chwilę pokazuję Wam dalej.
No i tym zestawikiem, tym legendarnym zestawikiem będziemy sobie rozsiewać nawóz. Tu mamy, kurde, Amazonkę ładną jak ta lala. Mamy takie cztery, więc jak się któraś zepsuje, to tam nie ma problemu. Bierzemy następną i jazda z koksem. <laughs> Odmalowana, minią pomalowana. Ładnie wszystko jest. Najważniejsze, że działa ustawienie nawozu i sypie tak, jak my chcemy. Tu mamy podziałkę. Tu jest podziałeczka. Jedna, druga. Ustawiamy na ile. No i sypiemy. I ten zestawik sobie ładnie działa i daje radę. Za chwilę wsiądę sobie z moim pracownikiem, przejadę na pole i pokażę wam, jak to chodzi, marzenie moje. <laughs> No i tutaj mamy, moi kochani widzowie, tutaj mamy skład tego nawozu, saletra amonowa, ile azotu i tak dalej, i tak dalej, waga, jaka to jest nazwa nawozu, z Orlenu, z Anwilu, nawóz. No i przechodzimy do filmu. No i dzisiaj będziemy nawozić to pole. Tutaj mamy 18 hektarów pszenicy w jednym kawałku, bo to pole jest o wiele większe, ale my sobie dzielimy pola, bo mamy trochę większe pola niektóre. To pole całe ma 78 hektarów niecałe, 76,2 dokładnie. I tutaj jest pszenica. Cyk. Tak to wygląda. Siana mazurem 4-metrowym na kozaku. No i też urośnie, nie? No i na pszenicę tutaj będziemy 150 kg saletry amonowej dawać. Czysty składnik to już sobie możecie wyliczyć, ile jest. Jak macie ochotę, jak nie, to nie. Tak to wygląda sobie to pole. Ja sobie dojeżdżam wszędzie zawsze ładowarką, bo to wygodniej. No i to pole jest, tak jak mówię, ono jest o wiele większe, bo tu jest jeszcze po kukurydzy niezaorane, tam dalej jest jeszcze lucernik i w ogóle, i w ogóle. Więc to pole jest ogromne. Tak to wygląda. Ale największe pole nasze w jednym kawałku ma ponad 80 hektarów. W jednym po prostu kawałku. No i tu mamy tą pszeniczkę. Na nią dzisiaj saletra amonowa leci. Za chwilę sobie przejadę jeszcze. Ja sobie teraz stogami idę. Tu trochę słomy jest. Trochę słomy tutaj mamy uzbierane. Przywozimy cały czas od gospodarzy, bo mamy duże zapotrzebowanie. 6000 balotów to trochę jest.
Tak to sobie wygląda. Za chwilę sobie przejedziemy do następnego pola, które dzisiaj będzie robione. Ogólnie w dzisiejszym dniu będzie robiona pszenica, saletra amonowa dawana. Tutaj jest tam te 18 na oko. Już tam nie będę wam podawał dokładnie, czy jest 17,2 czy 17,4. Około 18 hektarów jest w tej wiosce, tutaj na tym polu pszenicy. Jeszcze na następnym polu jest 7 hektarów. I jeszcze mamy na następnej wiosce, ale to już to będzie dopiero robione jutro. Mamy około 10 hektarów pszenicy. Tak to wygląda. No i dzisiaj jeszcze, jak się uda pracownikowi to zrobić, ja tego nie będę robić, więc nagram wam tylko to, co będziemy robić. Pokażę wam, jak będzie jechał, po prostu czym rozsiewamy, jak to wygląda. Przejedziemy sobie za chwilę na pole. Przejedziemy sobie na pole lucerny, bo lucernę dzisiaj też będziemy dokarmiać saletrą, żeby dostała daweczkę na wzrost, ładnie. No i tyle. Ja mykam do ładowarki. Ja sobie mykam do ładowareczki. No i przejeżdżamy teraz na pole lucerny, które wam za chwilę pokażę i opowiem. Tutaj już mamy pole lucerny z trawą posiane. Tutaj jest 15 hektarów. To też będzie dzisiaj obsiewane. I tutaj będziemy dawać 250 kg saletry amonowej. Oczywiście nie w czystym składniku. Tylko taką ilość nawozu na hektar. 250 kg. Ten lucernik ma już 2 lata. Był 2 lata temu, tu kiedyś były buraki cukrowe, była kukurydza. Zostało zaorane, zasiany jest nowy lucernik z trawą. I tu jest 15 hektarów tego lucernika. Tak wygląda to pole. Ładne, równe pole. Fajnie tu się zbiera tą trawę. Nie ma kretowin, nie ma dziur. Z racji tego, że ono było, mówię, uprawione specjalnie pod uprawę lucernika. Za chwilę sobie przejdziemy do załadunku nawozu i pokażę Wam, czym to rozsiewamy, w jaki sposób to jest rozsiewane naszym prastarym historycznym sprzętem 80 C385 ze starym rozsiewaczem nawozu, ale te sprzęty dają radę jeszcze. My cały czas będziemy polepszać sprzęty i tak to będzie wyglądało. Ja sobie tym razem stoję na ładowarce, bo tutaj nie ma stogów. <laughs> Wlazłem se na łyżkę. Więc zostało nam teraz załadować nawóz, pokażę Wam, jak rozsiewamy. I to by było na tyle w tym odcinku jako pierwszomarcowym. Pole jest bardzo długie, bo ono ma ponad kilometr długości. W najdłuższym punkcie.
No i tu se idzie nawóz. No i tym miłym akcentem, mordki, co tu wam będę więcej pokazywał? Nie ma sensu więcej pokazywać, bo to już każdy wie, jak się nawóz rozsiewa. Ja tego akurat nie robię, robi pracownik. Tyle. Ja tu jestem przygotowany w osprzęcie, żeby nie dostać od nawozu. Normalnie trzeba się dostosować do warunków. Tym miłym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Już zamówiłem kamerkę GoPro, niedługo będę to robił normalnie w kompie, bo na razie to tam jest w telefonie, ale i tak jakoś tam sobie radzę w miarę, chociaż <laughs> powiedzmy, że sobie radzę. Bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Oczywiście zachęcam Was do klikania subskrypcji, do klikania dzwoneczka, jakże i komentowania. Na sam koniec jeszcze pokażę Wam przód mojego Ursusika. Jedzie sobie przodem. No i tak to wygląda sobie. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie, za to, że razem tworzymy ten kanał. Bardzo mi miło. Na razie.